Oreste Ceri, Święty Filip Neri. Życiorys anegdotyczny. Część jedenasta. Łowca dusz. Pewnego razu przeprowadzono na Walicelle czworo dzieci żydowskich, które jako sieroty zostały umieszczone w domu ich krewnych. Rodzice wychowywali je w religii żydowskiej i w dalszym ciągu uczęszczały do synagogi. Ich wuj przyprowadził je do świętego, aby je nakłonił do przyjęcia prawdziwej wiary. Filip pogłaskał je, poczęstował owocami i słodyczami, ale podczas tej ich pierwszej wizyty nie mówił im ani o Bogu, ani o konieczności nawrócenia się. Zaprosił je tylko, aby przychodziły do niego we wszystkie wieczory, a on będzie im opowiadał piękne rzeczy. Rzeczywiście, minęło kilka wieczorów, zanim przeszedł do tematu religii. Potem, gdy widział, że słuchały go z wielkim zainteresowaniem, zaczął im mówić: polecajcie się Bogu Abrahama, Izaaka i Jakuba, aby was oświecił. Dzieci przyzwyczajone do religii izraelskiej nie miały zamiaru wyrzekać się jej. Filip za pomocą tysiąca argumentów starał się nakłonić je do podjęcia decyzji. Gdybym wiedział, powiedział im jednego dnia, że wasze prawo jest lepsze niż nasze, ja także zostałbym Żydem. Ale tak nie jest. Po trochu udawało mu się je katechizować. Brakowało tylko tego, aby one poprosiły o chrzest. Niezdecydowane opuszczenie religii żydowskiej uważały za znieważenie pamięci ich rodziców. Filip postanowił uciec się do modlitwy, mówiąc im: jutro będę modlił się za was podczas mszy świętej. Ojcom, którzy pytali, czy się nawróciły, odpowiedział: jutro zmusimy Boga modlitwą, a one zadecydują podczas mojej mszy. Tak się stało. Następnego dnia, stawiając się u świętego, czterej bracia jednomyślnie zapragnęli stać się chrześcijanami i poprosić o chrzest. Po około dwóch miesiącach przygotowania pod jego kierownictwem otrzymali chrzest w bazylice świętego Jana na Laternie z rąk samego papieża, którym był wtedy Klemens ósmy, i nadano im imienia Aleksandra, Augustyna, Hipolita i Klemensa. Kura i oszczerstwo. Wśród penitentów świętego była pewna kobieta bardzo przywiązana do grzechu oszczerstwa, która nie potrafiła poprawić się z tego bardzo złego nawyku. Ojciec Filip wiele razy karcił ją surowo ze względu na szkody, jakie wyrządzała bliźniemu swoim złym językiem. Ale widząc, że daremne jest każde słowo, postanowił dać jej lekcję poglądową. Pewnego dnia po wysłuchaniu jej w konfesjonale zapytał ją: często popełniasz ten grzech? Bardzo często, ojcze. Jestem tak do niego przyzwyczajona, że nawet się nie spostrzegam. Wobec tak szczerego oskarżenia się, doświadczony kierownik duchowy zrozumiał, że nałóg jest już zakorzeniony i że wobec tego trzeba użyć jakiejś surowej pokuty, takiej, która pozwoli jej zrozumieć straszne skutki grzechu, z jakiego się oskarżała. Moja córko, twój grzech jest wielki, ale miłosierdzie Boże jest jeszcze większe.
Teraz chcę, abyś dotknęła ręką całego zła, jakie wyrządziłaś i jakie wyrządzasz swoim oszczerstwem. A zatem masz zrobić, co następuje. W najbliższy dzień targowy kupisz zabitą kurę, ale taką, która ma pióra. Ojcze, co ma wspólnego kura z pokutą, jaką masz mi zadać? Słuchaj mnie, bo jeszcze nie skończyłem. A więc z kurą w ręce będziesz chodziła po ulicach miasta, wyrywając jej w drodze po trochu pióra. Po całkowitym oskubaniu jej przyjdziesz do mnie, a ja ci powiem, co masz zrobić. Penitentka bardzo dokładnie wypełniała nakazy spowiednika, a potem przyszła do niego. Teraz, kiedy wykonałaś tę robotę, powrócisz na te same ulice, którymi przechodziłaś i pozbierasz co do jednego wszystkie pióra kury, które oskubałaś, nie pozostawiając ani jednego. Ależ mój ojcze, żądasz ode mnie rzeczy niemożliwej, zawołała zdesperowana biedna penitentka. Wiał taki wiatr, że kto wie dokąd poniósł te pióra. O tym ja też wiem, ale przez to chciałem ci dać do zrozumienia, że twoje oszczerstwa są podobne do tych piór. Rzeczywiście, również twoje jadowite słowa zostały rozniesione wszędzie. Idź teraz i odzyskaj je, jeżeli jesteś w stanie. Czy jest możliwe, abyś potrafiła naprawić tak wiele zła wyrządzonego bliźniemu twoim językiem? Szczera spowiedź. Pewien młodzieniec od długiego czasu ze wstydu zatajał przy spowiedzi niektóre grzechy. Jednego dnia, trapiony bardziej niż zwykle wyrzutami sumienia z powodu bardzo wielu świętokradzkich spowiedzi, jakie odbył, postanowił udać się do ojca Filipa. Święty, gdy tylko go zobaczył, wyszedł mu na spotkanie z otwartymi ramionami, wpatrując się w jego oczy współczującym wzrokiem, a zbadawszy jego duszę aż do samego dna, zaczął płakać. Młodzieniec był tak bardzo wzruszony łzami świętego, że sam nie potrafił powstrzymać się od płaczu. Filip, przyciskając łagodnie jego głowę do piersi, prowadził go do kościoła i tam długo się z nim modlił. Kiedy uznał, że jest należycie usposobiony do szczerej spowiedzi, wezwał go do konfesjonału, upominając, aby nie pozwolił na to, żeby szatan namówił go do zamilczenia grzechów. Młodzieniec przejęty skruchą oskarżył się ze wszystkich swoich win oraz również z tych grzechów, które zataił w poprzednich spowiedziach. Filip, zanim go odprawił, powiedział mu z miłym uśmiechem: Synu, znałem szczegółowo twoje grzechy. Teraz widzę, że odmieniłeś twarz i dobrze wyglądasz. Kto pragnie majątku, nigdy nie będzie miał pogody ducha. Wiedząc, że pewien jego penitent bardzo się wzbogacił na handlu i zgromadził znaczny kapitał, święty powiedział mu: Synu, kiedyś byłeś ubogi, miałeś twarz anioła i zawsze widziałem cię zadowolonym. Teraz zmieniłeś oblicze, utraciłeś zwyczajną radość, widzę cię przygnębionym. Bogactwa pozbawiły cię spokoju serca. Dobrze się zastanów nad twoimi sprawami. Penitent poznał, że ojciec Filip odgadł stan jego ducha i postanowił rozdawać jałmużnę oraz spełniać dobre dzieła.
Pewnego razu zapytał brata w kongregacji Egida Calvelliego, czy pragnąłby pieniędzy. Calvelli, który w szkole świętego nauczył się oderwania od wszelkich spraw ziemskich, odpowiedział: Ojcze, gdy nie brakuje mi tego, co jest konieczne, nie pragnę niczego innego. Na to Filip: Dobrze, jeżeli tak się ma sprawa, pójdziemy razem do nieba. Proszę cię bardzo, abyś nigdy nie pozwolił zawładnąć sobą pragnieniu pieniędzy lub bogactw. Święty często przypominał tę piękną maksymę. Starzy powinni się strzec chciwości, a młodzi sprośności. Paleolog. Odstępca dominikański Giacomo della Masilgiara, nazywany paleologiem z powodu swoich doktryn przeciwko wierze, został skazany na stos. Buntownik i wichrzycielski heretyk nie objawiał żadnych oznak skruchy, wprost przeciwnie. Z butnie podniesioną głową i dumny wzruszył wśród zbrojnych żołnierzy na śmierć. Filip był w konfesjonale Vallicelli, gdy powiadomiono go, że apostata jest prowadzony na miejsce kaźni. Święty natychmiast pobiegł naprzeciw ponuremu orszakowi, który szedł ulicą del Pellegrino, zmierzając ku Campo dei Fiori. Torując sobie pośród tłumu drogę, dotarł do śmiertelnego wozu, wspiął się na niego i rzucił się z serdecznością skazańcowi na szyję, kierując do niego pełne smutku napomnienia. Tłum zaskoczony tym gestem przystawał, aby obserwować z ogromnym poruszeniem tę scenę. Tymczasem w oczach nieszczęśliwca pojawiła się łza, łza skruchy. Wszyscy obecni wydali okrzyk radości, gdy zobaczyli heretyka rzucającego się do stóp Filipa i wołającego o przebaczenie. Za zachętą świętego zwrócił się on do papieża z prośbą o odroczenie egzekucji. Po kilku chwilach nadeszła odpowiedź papieża, który nakazywał cofnięcie wyroku skazującego w nadziei, że odstępca odwoła swoje błędy. Paleolog oświadczył wtedy wobec zebranego wokół niego na miejscu kaźni tłumu, iż podporządkuje się opinii autorytetu kościelnego i wyznał swoje błędy. W ten sposób uratował życie. Został odprowadzony z powrotem do więzienia świętego Oficjum, gdzie Filip, chodząc go odwiedzać, w końcu go nawrócił. Ale po dwóch latach, gdy znowu powrócił do herezji, został ponownie skazany na stos. W swojej zaślepionej pysze nieszczęśnik zapomniał już o dobrych radach Filipa, który był bardzo zasmucony jego zaciętym uporem. Na krótko przedtem, zanim poniósł śmierć, Filip posłał jednego ze swoich najbardziej cenionych towarzyszy, Baroniusza, aby był obecny przy nieszczęśniku. Heretyk w ostatnim momencie dał nowy znak skruchy, ale teraz było już za późno na to, aby można go było uratować po raz drugi. Modlitwa Filipa sprawiła, że paleolog nawrócony umarł pogodzony z losem, wyznając, iż zasłużył sobie na karę śmierci. Grzechy i ukrzyżowany.
Jednego rana stawił się u Filipa pewien młody człowiek, aby się wyspowiadać. Wyznał wiele grzechów, ale z największą oziębłością i obojętnością. Po skończeniu tego oskarżenia się, święty nie wiedział, jak wzbudzić w tym biednym grzeszniku żal za grzechy. Pod wpływem natchnienia powiedział: muszę oddalić się na kilka minut z konfesjonału. Ty zaś podczas odprawiania pokuty za twoje grzechy przyglądaj się temu ukrzyżowanemu, powiedział, wręczając mu krzyż. I nie mam czynić nic innego? Nie. I wyszedł. Gdy młodzieniec pozostał sam z krzyżem w rękach, zaczął mu się przyglądać. Pierwsze spojrzenie było obojętne. Potem zatrzymał się, aby go kontemplować i zadawał sobie pytania. Ale któż to jest ten ukrzyżowany? Dlaczego? Kto go przybił do krzyża? Żydzi? Ale ja przecież tyle razy grzeszyłem. Jakże jestem zły i niewdzięczny. I wstrząśnięty przycisnął ukrzyżowanego do ust. Ucałował go kilkakrotnie, mówiąc: Jezu miłosierdzia przebaczenia. Święty, który modlił się w przyległym pokoju, przybiegł do niego, zarzucił mu ramiona na szyję, ze łzami w oczach zawołał: teraz rzeczywiście zasługujesz na rozgrzeszenie. Idź, mój synu, i już więcej nie grzesz.